Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski i od 2 lat jestem szczęśliwym posiadaczem konsoli Nintendo Switch. Ten świetny sprzęt obchodził niedawno swoje drugie urodziny i myślę, że to doskonały moment, żeby przygotować recenzję Nintendo Switch po 2 latach. Podzielmy sobie ten materiał na dwa bloki, pozytywne i negatywne, bo choć cały czas jestem w tym urządzeniu zakochany, to jednak nie jestem w stanie nie dostrzec pewnych wad, jakie ma Switch. Co uwielbiam w Nintendo Switch? Gry. Sprzęt jest tak dobry jak gry na niego i to bez wątpienia sprawdza się idealnie w przypadku Nintendo Switch. Super Mario Odyssey, The Legend of Zelda Breath of the Wild, Mario Kart 8 Deluxe, Super Smash Bros. Ultimate to są takie killery, dla których warto kupić Switcha. Piękne, rozbudowane, dopracowane w najmniejszych detalach, rewelacyjne. Jasne, mogłoby ich być trochę więcej, ale jestem cierpliwy, bo wiem, że kolejne produkcje Wielkiego N znów zabiorą mi przynajmniej kilkadziesiąt, jeśli nie kilkaset godzin z życia i będę przy nich się bawił rewelacyjnie. Oczywiście nie samymi grami Nintendo posiadacz Switcha żyje i wystarczy spojrzeć na przykład na takie Diablo 3, które pojawiło się na tym urządzeniu i to jest najlepsza, najfajniejsza i najbardziej kompletna wersja tej bardzo dobrej gry od Blizzarda. Co więcej, Switch to królestwo indyków, po które ja na przykład nigdy bym nie sięgnął na PC czy dużej konsoli. Biblioteka mniejszych gier niekoniecznie na wyłączność rośnie w zastraszającym tempie i miłośnicy tego typu produkcji będą w siódmym niebie. Oczywiście trochę wkurza, że sklep jest nimi regularnie wręcz zalewany, bo większości w ogóle nie kojarzę, ale skoro dzięki temu mam większy wybór, traktuję to in plus. Mobilność. Do mnie na przykład niespecjalnie przemawia ta możliwość odpinania Joy-Conów od konsoli. To jest fajne, ale ja na przykład z tego za dużo nie korzystam. Natomiast kwestia mobilności i tego, że mogę grać sobie gdzie chcę oraz tego, że tę samą konsolę po prostu wkładam do doka i gram na telewizorze czy monitorze, to jest dla mnie rewelacja. Jasne, jakość obrazu na dobrym telewizorze z podpiętym Switchem nijak się ma do tego, co znamy chociażby z PlayStation 4 Pro, ale jednak uważam, że dwa sposoby grania na Switchu to super opcja. Dla mnie to jednak przede wszystkim platforma mobilna i myślę, że 90% z tych 2 lat tak właśnie ogrywałem ten sprzęt. I kiedy mogę zabrać ze sobą w podróż takie perełki jak The Legend of Zelda czy Super Mario Odyssey, to całkowicie zapominam o kulawym i biednym rynku mobilnym smartfonów i tabletów. No i pod kątem grania Switcha od tych sprzętów moim zdaniem dzieli ogromna wręcz przepaść. Z mobilnością Switcha wiąże się też możliwość grania w dwie osoby w podróży. Albo na jednej parze Joy-Conów, na dwóch parach Joy-Conów, czy na Joy-Conach i Pro Controllerze. Rewelacja. Nintendo Online, czy raczej stare gry w usłudze, czyli tak trochę uwielbiam, a tak trochę mnie wkurza. Skandalik, Winiarski chwali płatny online.
Nie. Uważam, że to chamstwo dać sieciową zabawę najpierw za darmo, a potem brać za to opłatę, szczególnie że gier z sieciowymi trybami multi nie ma wcale tak dużo. Z drugiej strony to jest opłata roczna 80 zł, więc jest dużo taniej niż u konkurencji. Podoba mi się natomiast to, że w ramach abonamentu dostajemy klasyki z NES-a, czyli w sumie w Polsce można powiedzieć, że z Pegasusa. Ja akurat czekam na gierki z Super Nintendo i przy nich posiedzę dłużej, ale to naprawdę fajny pomysł, bo w te starocie gra się na Switchu świetnie, szczególnie że można też popykać w nie w podróży w dwie osoby. Wkurza mnie w online natomiast to, że w jednym zwykłym abonamencie online nie można grać w sieci na dwóch kontach z poziomu tej samej konsoli. Potrzebny jest wtedy dwukrotnie droższy abonament rodzinny albo dwa oddzielne abonamenty zwykłe. Szkoda, bo w takim PlayStation Plus na przykład to działa, czyli na jednej konsoli można mieć jednego plusa, a grać na przykład na dwóch kontach. Co mnie wkurza w Nintendo Switch? Jakość wykonania konsoli. Po wyciągnięciu konsoli z pudełka trudno oprzeć się wrażeniu, że to jest tani plastikowy sprzęt. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest jakiś taki badziew, który zaraz się rozpadnie i nie sprawia takiego wrażenia. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie, jak wyszło PlayStation Vita, to ta konsola sprawiała wrażenie takiego high-endowego, świetnie wykonanego, dopracowanego telefonu, smartfona. Tutaj natomiast wyciągając Switcha z pudełka miałem wrażenie, że też mam w rękach telefon, ale taki tani, plastikowy. No i to oczywiście zaczęło od razu budzić moje obawy co do wytrzymałości urządzenia. No i niestety miałem rację. Zanim jednak pokażę Wam, co fizycznie popsuło się w moim egzemplarzu Switcha, nadmienię, że mam naprawdę hardkorowego testera. Mój syn uwielbia Nintendo Switch i choć oczywiście tak jak potrafi, to o niego dba, jest jednak za mały, żeby na niego tak chuchać i dmuchać, jak robię to ja. No i myślę, że to jest na tyle dobry i rzetelny tester, że swoim graniem jest w stanie obnażyć wszelkie braki, niedociągnięcia sprzętowe urządzenia, szczególnie jeśli chodzi o jego trwałość. A dodam, że u mnie w domu Switch jest dość często grany, w sumie jest bardzo często grany i część osób, która ma Switcha, ale go na większość czasu chowa do szuflady, czy odkłada na półkę, czy do etui, może tych elementów, tych problemów nie dostrzec, natomiast prędzej czy później, jeżeli będziecie go więcej używać, po prostu się pojawią. Zaczęło się już po 2, może 3 tygodniach od zakupu. Uszczerbił się plastik obok jednej ze śrubek, na bank nie uderzyłem nigdzie konsolą, chowałem ją zawsze do etui. Pogooglałem i okazało się, że nie jestem w tym problemie odosobniony. Część użytkowników miała identyczne pęknięcia, tak jakby śrubka była za mocno wkręcona, przez co na plastik naokoło działał za duży nacisk i ten pękał. Pokleiłem, no i prawie nie widać. Po roku od zakupu konsoli uszkodził się też pierwszy zestaw Joy-Conów, czy w zasadzie prawy Joy-Con z pierwszego, oryginalnego pudełkowego zestawu Switcha. Jak wiecie, pady są odpinane i jest tam taki malutki zatrzask trzymający je w konsoli. Sęk w tym, że szyny dostajemy w konsoli metalowe, zatrzaski w padach są natomiast plastikowe i lubi im się ukruszyć lub złamać, nawet jeśli za każdym razem wciskany jest przycisk zwalniający blokadę. Oczywiście szybkie Google i rozmowa w jednej z polskich grup na Facebooku, norma. Zdarza się. Można zainwestować w metalowe zatrzaski z AliExpress, może wytrzymają dłużej, jeśli oczywiście nie uszkodzą metalowej szyny.
No i nie bawiłem się na razie w te zatrzaski, po prostu poszedłem, kupiłem drugi, neonowy tym razem zestaw padów. I wiecie co? Po pół roku stało się dokładnie to samo. Jak to się objawia? No po prostu, mimo tego, że pad jest włożony do konsoli, czasami po prostu z niej wyskakuje przy włożeniu jakiejś większej siły na prawą stronę urządzenia. Mam teorię, że wraz z synem mamy taki sposób korzystania ze Switcha w trybie handheld, czyli w zasadzie jedynym, w jakim gramy, że na prawą stronę Switcha idzie większy nacisk i po prostu plastik po czasie nie wytrzymuje. No i popatrzcie, na tył mojego Nintendo Switch wygląda, jakby konsola przejechała pleckami po betonie, a tymczasem była cały czas noszona w etui albo odkładana delikatnie na stół czy na szafkę. No może to wina doka, bo podobno rysuje. Nie, sprzęt naprawdę sporadycznie tam ląduje, poza tym mój dok jest jednym z tych szerszych, więc teoretycznie, no i praktycznie konsoli nie rysuje. Ten plastik z tyłu jest po prostu słabej jakości i byle dotknięcie czymkolwiek konsoli rysuje plecki. To samo z ekranem, który mimo tego, że jest dotykowy, nie ma szkła ochronnego i jest plastikowy. Owszem, dzięki temu się nie zbije, jednak od początku miałem na nim jakąś folię lub szkło hartowane i Wam również to polecam. Usługi sieciowe to jakiś żart. 2019 rok i Nintendo wciąż nie ma voice chata. No przecież to jest jakiś żart. Kulawy pomysł Nintendo z aplikacją zbojkotowałem od razu, grając ze znajomymi na Switchu korzystam z Discorda. Ale są to karkołomne ewolucje i naprawdę Nintendo wstyd. Jeśli macie słuchawki z dwoma źródłami dźwięku, no to jeszcze pół biedy, bo sobie podłączycie jedne do Discorda, a drugie do Switcha, ale po tym jak moje z podwójnym dźwiękiem się popsuły, muszę kombinować. Mam więc w uszach pchełki, a na uszach duże słuchawki. Jedne podłączone są do Switcha, drugie do Discorda. No i jest to średnio wygodne oraz niezbyt poręczne. Więcej grzechów Switcha nie pamiętam. Czy warto kupić Nintendo Switch w 2019 roku? Odpowiedź jest oczywiście prosta. Tak, warto kupić Nintendo Switch w 2019 roku, moim zdaniem nawet bardziej niż 2 lata temu. No, cena jest trochę niższa, a po drugie, przede wszystkim biblioteka się mocno powiększyła. Tam oprócz gier Nintendo, których mogłoby być trochę więcej, ale są świetne, rewelacyjne, jest dużo indyków, po które ja na przykład nie sięgałbym w ogóle na PC-cie i nie sięgałem na PC-cie, czy na PS4, czy na Xboxie, bo po prostu na mobilu się w nie moim zdaniem fajniej gra. No i ta biblioteka cały czas rośnie, więc macie już czym wybierać i nie można tak naprawdę narzekać, że na Switcha nie ma gier. To bardzo dobra konsola, za moim zdaniem rozsądne pieniądze, która mogłaby być trochę lepiej zrobiona technicznie. Jeśli podobał Wam się ten materiał, w jakikolwiek sposób pomógł Wam w zakupie, w myśleniu nad zakupem o Nintendo Switch i podjęciu jakiejś decyzji pozytywnej czy negatywnej, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli macie Switche, to napiszcie, jak tam u Was, jak konsole wyglądają, jak się sprawdzają, czy dużo na nich gracie, czy jesteście z nich zadowoleni. Zachęcam też oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału. No i to tyle, ja wracam do grania, bo Hollow Knight przecież nie przejdzie się sam. Trzymajcie się, cześć!